Hand in hand for tomorrow to jest motto, które jest z nami od niedawna, ale sama idea jest z nami od zawsze, czyli wspólnie z klientami na bazie ich problemów, naszej wiedzy staramy się wdrożyć rozwiązania, które mają na celu optymalizację ich kosztów, redukcję czasów przezbrojeń i doprowadzenie do tego, żeby ten wspólny sukces w postaci dobrze zautomatyzowanej bądź zoptymalizowanej do produkcji dla klienta był najkorzystniejszy. Pod tym hasłem prezentujemy na tegorocznych targach STOM przede wszystkim rozwiązania z działu mocowań, jeśli chodzi o optymalizację czasów przezbrojeń, rozwiązania, które wspomagają szybkość przezbrojenia się maszyny. Dodatkowo sporo aplikacji, które pomagają w takich specyficznych branżach jak chociażby lotnictwo, walkę z naprężeniami. To jest też proces, który bardzo często zabiera dużo czasu. Klienci nie do końca wiedzą, jak sobie z tym radzić i dzisiaj pokazujemy im tak naprawdę gotowe rozwiązanie plug and play, które możemy im zaprezentować, wdrożyć, nawet przetestować wspólnie z nimi do rozwiązania tego problemu. I jeśli chodzi o mocowania, mocno stawiamy na imadła, gdzie robot sam może wymieniać szczęki, co daje nam możliwość zbudowania do buforu pod kolejne detale i gdzieś tam zwiększyć elastyczność automatyzacji załadunku maszyn.
W tym roku mamy wielką premierę chwytaka trzypalczastego elektrycznego EZU. Do tej pory mieliśmy w Schunku tylko chwytaki dwupalczaste i dawało nam to możliwość uniwersalnego zastosowania w robotach chwytaka, który nie tylko otwiera się i zamyka, ale też ma możliwość otwarcia szczęk na przykład do połowy. Dzięki temu klient zdobywa pełną uniwersalność aplikacyjną. Patrząc na wielki sukces wprowadzenia chwytaków dwupalczastych elektrycznych, wprowadziliśmy w tym roku i urządziliśmy premierę w Polsce na targach kieleckich chwytak elektryczny trzypalczasty. Ma on różne rozmiary, może on być mniejszy albo większy w zależności od aplikacji i też mamy możliwość skomunikowania się za pomocą Profinetu, Profibusu, może to być Ethernet IP, wszystko co chcemy. Jesteśmy elastyczni i możemy się dopasować do klienta, do danego rozwiązania. Gdzie używamy takie chwytaki? Możemy je użyć na przykład do załadunku maszyn, możemy przenosić detale okrągłe, kwadratowe, możemy dodatkowo prowadzić tool changer, wymienić chwytak elektryczny na pneumatyczny, bądź prowadzić, też to jest nasza wielka nowość, prowadzić chwytak, gdzie mamy wymienne same palce. I to też jest wielka nowość, którą doceniają nasi klienci.
W dzisiejszych czasach bardzo często klienci, w szczególności w firmach poprodukcyjnych, chcąc się zautomatyzować, najpierw muszą się zoptymalizować. Bardzo często współpracując z klientami bardzo blisko, stąd właśnie Hand in hand for tomorrow, klienci dochodzą do pewnej ściany mówiącej o tym, hej, ja w tym momencie muszę najpierw odkryć, jak realnie ten proces wygląda, czyli trochę zoptymalizować. W normalnych realiach operator bardzo często ma swoje tajniki, podkłada płytkę, kombinuje. To jest praca, której my jako menadżerowie nie widzimy. Ona wychodzi dopiero w automatyzacji, bo robot tego nie zrobi, robot nie widzi, robot musi mieć zaprogramowane i w pierwszej kolejności, zanim chcemy się zautomatyzować, musimy się zoptymalizować. Nie ma drogi odwrotnej. Lepiej się nie zautomatyzować, niż zainwestować w automatyzację, która nie będzie elastyczna i nie będzie spełniała tak naprawdę naszych wymogów nie tylko dzisiaj przy tej typie produkcji, który mamy, ale za 5 lat. I to jest, myślę, że clue. Dlatego odwróciłbym to hasło: najpierw dokładna optymalizacja, analiza procesu, a potem ostatni etap automatyzacja, nie tylko na teraz, ale również na 5-10 lat w przód.